Cześć, witam Was serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę podzielić się z Wami bardzo ciekawą wiadomością. Słuchajcie, od dzisiaj, dzięki tej sytuacji, właściwie przez tą sytuację, no bo nie możemy się cieszyć z tej sytuacji, która się pojawiła, ale to, co teraz oglądacie, to nie będzie typowy webinar. To będą programy, które będą odbywały się cyklicznie, co tydzień, mam nadzieję, jeśli tylko pozwoli mi to na to moje obowiązki, zarówno w gabinecie, jak i, jak i wykładowe. I słuchajcie, postaram się dzielić z wami nie tylko i wyłącznie wiedzą stricte endodontyczną, ale te wszystkie, te wszystkie rzeczy, o których będę, będę mówił, to będą również i opowieści o sprzęcie, o tym, w jaki sposób stosować dane urządzenia, ale również będę opowiadał o różnego rodzaju przypadkach. Widzę, że dołączają do nas różni ludzie. Bartek, witam Cię serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że dołączyłeś. Robert, też Cię pozdrawiam. Bardzo mi sympatycznie. O, Walid Kurdi from Egypt. Hello, my brother. I'm very happy that you're with us. Unfortunately, it's not in English. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że tak licznie zaczynacie oglądać ten program, który dzisiaj dla Was przygotowałem. Z takich nowości, o których mówiłem, to będzie właśnie ta cykliczność tych, tych programów, więc w swoich komentarzach bardzo proszę, żebyście napisali dokładnie to, co chcielibyście usłyszeć w kolejnych programach. Mam oczywiście dla Was przygotowane różnego rodzaju tematy. Będę też zapraszał różnych gości do naszego programu. Nasza, nazwijmy to, dentystyczna telewizja będzie, mam nadzieję, nieodzownym elementem tego naszego życia, zarówno teraz, jak i po pandemii. Witam kolejne osoby. Cześć, cześć Sandra, też się cieszę, że Cię widzę. Widzę tutaj Bogusława również do nas dołączyła. O, i Rafał do nas dołączył. Słuchajcie, no bardzo dużo znajomych, bardzo dużo osób, które, które kojarzę. Cieszę się, jest mi niezmiernie miło. Super Małgosiu, też się cieszę, dziękuję, że jesteś. No dobrze, słuchajcie, porozmawiajmy w takim razie o temacie, który dzisiaj dla Was przygotowałem. A to jest temat dość z jednej strony łatwy, ale z drugiej strony taki temat, który nie do końca jest elementem, który wszystkim idealnie wychodzi. Więc dzisiaj porozmawiamy o tym, w jaki sposób stworzyć dostęp do przedtrzonowca.
No dobrze, no to mamy tego przedtrzonowca. No i co mamy z nim zrobić? Popatrzcie, przygotowałem dla Was przypadek. To jest przypadek, który mm, pokazuję co jakiś czas na swoich wykładach. Jest to bardzo ciekawy przypadek, bo to jest pacjent, który przyjechał na, do mnie i jak widzicie, on nie ma żadnych wypełnień. Nie ma tam żadnych ubytków, żadnej próchnicy, nic się zupełnie nie dzieje. Ale to, co jest problemem w tym przypadku, to to, że ten pacjent jest po urazie komunikacyjnym. Niestety, podczas zaopatrywania tego urazu doszło do uszkodzenia jednego z korzeni. To się oczywiście może zdarzyć. Słuchajcie, no, wyobraźcie sobie przychodnię, w której lekarz stara się za wszelką cenę pomóc pacjentowi i on się nie będzie zastanawiał. No, nie zawsze wychodzi to idealnie i w tym też przypadku nie do końca tak wyszło. Także no, pacjent niestety doznał takiej awarii. Po zaopatrzeniu, po za zabezpieczeniu go po tym wypadku komunikacyjnym, oczywiście został wypisany ze szpitala i czuł pewne dolegliwości. Te dolegliwości bólowe, które się pojawiały, one nie były takie swoiste. Pacjent czuł troszeczkę, że ten ząb to jest, to go nie ma. On nie był jakiś wrażliwy na ciepło, zimno. W związku z tym no, nie było to takie pewne. Pacjent został skierowany do mnie. Wykonałem zdjęcie tomograficzne. To potwierdziło ten przypadek tego zniszczenia jednego z korzeni. No dobrze, zatem zaplanowałem dostęp. Ponieważ jest to ząb całkowicie zdrowy, poza sytuacją, w której jest no, ten uszkodzony korzeń, więc jakby mam tej struktury naturalnej bardzo dużo. I oczywiście ja mógłbym otworzyć to bardzo szeroko, mógłbym zastosować się do tego dostępu, który jest takim um, typowym, klasycznym dostępem do kanału korzeniowego, ale w tym przypadku, no umówmy się, jest to trochę szkoda. W związku z tym zaplanowałem dość minimalnie inwazyjny dostęp i tak jak planowałem, użyłem do tego instrumentu rotacyjnego. Było to wiertło szczelinowe z nasypem diamentowym. To jest najczęstsze wiertło, które używam do wykonywania dostępów w kanałach korzeniowych przedtrzonowców i innych grup zębów. Tak wyglądał ten dostęp. Następnie zastosowałem końcówkę ultradźwiękową. Po tym Opracowałem kanały korzeniowe, wypłukałem te kanały. Oczywiście zaktywowałem ten płyn, bo to było niezmiernie istotne. I przy tej aktywacji tutaj trzeba zwrócić uwagę na czas i na intensywność. Do tego konkretnego przypadku zastosowałem końcówkę soniczną i po finalnym płukaniu, po wypełnieniu wykonałem obturację. I to jest efekt finalny po zamknięciu materiałem kompozytowym, następnie zdjęcie rentgenowskie z finałem leczenia. Moi drodzy, a to jest efekt finalny kliniczny. I oczywiście mógłbym powiedzieć, że no i tak się tworzy dostęp do przedtrzonowców. Ale to nie odpowie na wszystkie Wasze pytania, nie pokażę Wam całej, jakby ca- całego tego postępowania. W związku z tym przejdźmy teraz do tego, w jaki sposób tak naprawdę musimy zrobić, to musimy wyznaczyć szczyty guzków. I ta metoda, o której teraz powiem, ona pozwoli Wam w każdym momencie bardzo prosto określić dostęp do zębów przedtrzonowych. Więc wróćmy do naszego. Po wyznaczeniu szczytów guzków, pierwszą rzeczą, którą teraz wykonuję, jest wyznaczenie linii pionowej przez te guzki, które wyznaczyłem przez te szczyty guzków. Przepraszam. Ten punkt przecięcia jest niezmiernie istotny, ponieważ właśnie z tego punktu przecięcia będziecie wychodzić do waszego dostępu. I teraz, tworząc dostęp, zaczynam od tego punktu.
Po narysowaniu tego tutaj trzeba określić jeszcze kierunki. Przesuwacie się tylko i wyłącznie w jednej płaszczyźnie. Nie poszerzacie na boki. I teraz ile muszę poszerzyć? Pierwszą rzeczą, którą wykonuję, wykonuję tylko i wyłącznie punkt trepanacyjny. Właśnie na tym przecięciu linii. Następnie zaczynam rozszerzać ten dostęp, ale tylko i wyłącznie na tej linii, która wyznacza szczyty guzków. I to jest cała filozofia. Staram się nie używać narzędzi rotacyjnych typu kulka, ale jak najcieńszych szczelinowców. Pierwsze wejście, uderzenie w komorę. Czujecie, że jesteście w komorze? Wycofujecie się narzędziami rotacyjnymi. Kolejną rzeczą bierzecie ultradźwięki. I tutaj te ultradźwięki, one preparują w ten sposób, że działają tak jak wahadło. Pozwólcie, że pokażę Wam, jak to wygląda na rysunku. Ok. No dobrze. Narysujmy sobie jeszcze raz przedtrzonowca, ale tym razem w innej projekcji. I teraz narysuję miazgę. I teraz, moi drodzy, wykonuję ten dostęp, czyli biorę gumeczkę. Coś się tu nie chce wytrzeć. O, proszę bardzo. I następnie zaznaczam ten dostęp. Teraz moja końcówka ultradźwiękowa, którą wprowadzam do komory, wykonuje ruch w tym kierunku. Chodzi o to, aby pozbyć się tych rogów miazgi. Ale wy nie musicie się pozbywać tych rogów miazgi całkowicie. Te rogi miazgi, one mają być tylko lekko otwarte. Po to, żebyście mogli stworzyć tak zwany straight line access. Ale ten straight line access, on nie ma być do kanału, tylko do pierwszej krzywizny kanału. I to należy rozgraniczyć. Bo wykonując klasyczny dostęp, jesteśmy uczeni, że otwieramy komorę szeroko. Otwierając komorę szeroko, niszczymy zbytnią ilość zęba i to jest całkowicie niepotrzebne. Starajcie się tego unikać. Dobrze, przejdźmy do kolejnego przypadku.
To jest przypadek, który wykonałem jako normalne leczenie klasyczne. Pacjentka, która do mnie trafiła, ona miała dolegliwości takie nieswoiste, zakwalifikowany ząb do leczenia kanałowego mimo bardzo płytkiego wypełnienia. Stworzyłem dostęp. Dostęp starałem się, żeby on był jak najbardziej minimalnie inwazyjny. Po zastosowaniu wiertła rotacyjnego wszedłem do komory i po tym uderzeniu w komorę zacząłem używać ultradźwięków. Ultradźwięki preparowały w stylu tym, tego wahadła, czyli wykonywałem taki ruch, taki ruch w komorze. Chodziło o to, żeby podciąć te rogi miazgi, żeby te rogi miazgi otworzyć. Kolejnym etapem była oczywiście preparacja. Preparację wykonałem w, przy użyciu narzędzi rotacyjnych w tym przypadku. A dlaczego rotacyjnych? To zaraz zobaczycie, jak obejrzycie finał tego leczenia. I to jest efekt finalny. Zwróćcie uwagę na maksymalną krzywiznę, która pojawia się w strefie apikalnej. Z tego też powodu używałem narzędzi rotacyjnych, a rozmiar na wierzchołku to było dwadzieścia pięć zero cztery. To był trudny przypadek. Podzielę się z Wami jeszcze jednym przypadkiem, a moi drodzy, zwykły przedtrzonowiec, który miał troszeczkę większą odbudowę. W tym przypadku należało wypreparować tylko i wyłącznie ilość tą kompozytu, która była na górze. I tu w tym przypadku, jeżeli macie mm, wypełnienie, to tego wypełnienia nie oszczędzajcie, to jest całkowicie niepotrzebne. Tutaj te oszczędzanie tych, tych wypełnień to jest błąd. To jest tylko i wyłącznie pokazywanie, jakim się jest ewentualnie wspaniałym, ale to nie daje żadnych efektów klinicznych. W związku z tym starajcie się, żeby ten kompozyt usunąć w takiej ilości, w jakiej Wam jest potrzebny. Ale co innego już, jeżeli chodzi o strukturę zęba. Bo struktura zęba, która jest głębiej, czyli sam ten dostęp do komory, no to tutaj musicie bardzo delikatnie preparować już ultradźwiękami i tak jak widzicie, jest zachowany zarys komory z przechyleniem tych ultradźwięków, tak jak już rozmawialiśmy wcześniej. Oczywiście na górze to poszerzenie jest dużo większe, w związku z tym mam więcej widoczności, ale tylko i wyłącznie mogę to zrobić, jeśli mam wcześniejsze wypełnienie. Preparacja Osuszenie kanału. I teraz bardzo ważna rzecz, na którą powinniście zwrócić uwagę. Popatrzcie na przechylenie tego sączka papierowego. On się przechyla w kierunku do wejścia. To znaczy, że uzyskałem straight line access, a moje gutaperki, którymi będę kanał wypełniać, one będą wchodzić do kanałów tak. Czyli to, co muszę zrobić, to muszę zrobić o mniej więcej w takim kształcie ten dostęp. Czyli tu jest góra, tu jest komora i tak powinien wyglądać wasz dostęp do kanałów korzeniowych przedtrzonowców. Wynika to z tego, że musicie oszczędzać tkanki. I to jest efekt finalny. Moi drodzy, podczas naszego dzisiejszego krótkiego spotkania mam nadzieję, że przekazałem Wam a, maksymalną ilość informacji i już teraz dokładnie wiecie, w jaki sposób wytworzyć dostęp do a, przedtrzonowca. Bardzo się cieszę, że tak licznie dołączyliście do tego webinaru, na, przepraszam, stare przyzwyczajenie webinaru, do naszego programu cotygodniowego, bo tak jak już mówiłem na początku i powtórzę jeszcze raz, te spotkania, te programy, które tutaj widzicie, to jest program, który będzie cyklicznie. Będzie to program, który będzie nie tylko ze mną, ale będziemy również zapraszać gości. Na razie będą to tylko i wyłącznie spotkania wirtualne, ale za jakiś czas, jak ta nasza, jest, nasza pandemia się skończy, to będziemy również robić pełne wywiady, będziemy robić spotkania z różnymi lekarzami. Mam nadzieję, że nie tylko polscy, ale również i zagraniczni koledzy będą naszymi gośćmi i mam nadzieję, że będą odpowiadali na wasze pytania. Przy okazji, moi drodzy, jeśli macie teraz jakiekolwiek pytania do mnie, widzę, że tutaj a Kasia ma pytanie, jakie jest postępowanie w przypadku zębiniaków wypełniających komorę lub przy bardzo płytkich komorach? Kasiu, jeśli masz takiego zębiniaka w komorze, to oczywiście najpierw musisz go zlokalizować. Wykonujesz zdjęcie rentgenowskie. Na zdjęciu rentgenowskim już widać na tym płaskim zdjęciu, że nie masz tej komory, że ta komora jest jakby wypełniona jakimś tworem. Co za tym idzie, możesz się spodziewać, że będzie tam zębiniak. Zębiniaki, ich etiologia nie do końca jest poznana. Niektóre artykuły mówią o tym, że są to twory wywołane urazami, ale jest też wiele artykułów, które podają informację, że te zębiniaki nie do końca są związane z urazami i często jest to sytuacja taka, gdzie nie możemy znaleźć bezpośredniej przyczyny.
Więc wracając do tematu zębiniaka. Otwierasz ten ząb. W tym przypadku sugerowałbym jednak otworzyć w zarysie komory, czyli troszeczkę szerzej. Nie otwierać go tak wąsko, tylko troszkę szerzej, oczywiście pamiętając, że się przesuwasz tylko i wyłącznie na tej linii, która przebiega na szczytach guzków. Następnie zatrzymujesz się i oglądasz te dno. I to samo wykonujesz w przypadku tych płytkich komór. Zębiniak będzie wyglądał jak taki stalaktyt albo stalagmit. To jest taki, taka, taki twór, który będzie taki, może być półprzeźroczysty, może być taki lekko kremowy. Wygląda, jakby był lekko wilgotny czasami. I wtedy musisz go usunąć najpierw. Oczywiście nie postępujesz dalej, więc bierzesz ultradźwięki. W tym przypadku bierzesz ultradźwięki dość wąskie, bo przedtrzonowce nie mają dość dużo przestrzeni. I tymi ultradźwiękami preparujesz, starasz się preparować wokół zębiniaka, ale w strukturze zębiniaka. Starasz się nie usuwać zewnętrznych ścian okalających tego zębiniaka, tylko preparować po zewnętrznych krawędziach tego zębiniaka. Zazwyczaj zębiniaki połączone są z bocznymi ścianami. Czasem, szczególnie może się to zdarzyć w przedtrzonowcach, mogą wnikać w kanały korzeniowe. Więc warto zwracać na to uwagę i warto spokojnie do tego podchodzić. W pewnym momencie ten zębiniak zaczyna się ruszać, wyrzucisz go z kanału i to będzie rozwiązanie Twojego problemu. Mam nadzieję, że to, co usłyszałaś, będzie odpowiedzią na Twoje pytanie. A moi drodzy, mamy jeszcze mniej więcej trzy minuty na, na pytania, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania do mnie, to serdecznie, serdecznie Was zapraszam, żebyście je zadawali. Jeżeli macie pytania również niezwiązane z przedtrzonowcami, również do tego zapraszam. Jeżeli chcecie, żeby coś się pojawiło w tych nowych, w tych nowych odcinkach, to też serdecznie zapraszam Was do pisania tego w komentarzach pod tym postem. Ten film będzie dostępny na, na YouTubie, na naszym kanale Dental Masters Group. O, tutaj możecie sobie wpisać, wpisać ten, ten kanał, nazwę tego kanału na YouTubie. Znajdziecie tam nasze wideo. W tej chwili nie ma tam jeszcze tego dużo, ale możecie ten kanał zasubskrybować. Nie zapomnijcie zaznaczyć tego dzwoneczka, bo ten dzwoneczek będzie Was informował o kolejnych filmach, które się będą pojawiać. W międzyczasie mamy kolejne pytanie. Agata pyta, czy końcówka E D I jest w, czy końcówka E D I w pełni zastępuje pilniki ultradźwiękowe na EndoChuck, to znaczy czy można zrezygnować z pilników do aktywacji płynów? Agata, no nie do końca, bo yy, aktywacja soniczna yy, i aktywacja ultradźwiękami, oczywiście one są podobne, ale niestety one nie działają tak, że jedno zastępuje drugie. A aktywacja soniczna jest bardzo dobrą aktywacją w momencie, kiedy wykonujesz klasyczne endo. Czyli w przypadku leczenia tego początkowego zdecydowanie będzie lepiej używać soniki. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację przy retreatmencie, szczególnie jeśli masz różnego rodzaju gutaperki, różnego rodzaju materiały uszczelniające, takie jak endometazon, no to wtedy sonika nie zadziała. I wtedy będzie problem, bo jeżeli nie użyjesz ultradźwięków, czyli mechanicznie nie dotkniesz tego, co masz zaktywować, no to tego nie wypłuczesz. Oczywiście ktoś może powiedzieć, tak, ale wiesz, są rozpuszczalniki, to sobie można poradzić. Słuchajcie, ja już rozpuszczalników od, od lat nie używam. A nie używam ich dlatego, bo one są kłopotliwe. One oczywiście <laughs> działają, ale na przykład rozpuszczalnik do gutaperki. Rozpuszczalnik do gutaperki powoduje, że gutaperka się marze po wszystkim. W związku z tym trzy razy bardziej wolę użyć mechanicznego usunięcia tych materiałów niż rozpuszczania. Więc niestety, ale potrzebujecie i tego, i tego. Mam kolejne a, pytanie. Gosia pyta, czym można wypełniać kanały przy stwierdzonej alergii na gutaperkę? Um, Gosiu, no powiem tak, ja nie, nie, nie widziałem jeszcze tej alergii na, na gutaperkę, ale oczywiście ona się może, może się pojawić, no, może coś takiego istnieć. I teraz w tym przypadku zdecydowanie poszedłbym w kierunku bioceramiki. Można tutaj mm, bardzo łatwo wypełnić takie kanały, wypełnić to materiałami, cementami hydraulicznymi, tak zwanymi B C sealerami. Ja w kolejnych programach pokażę Wam technikę wypełnienia kanału korzeniowego B C sealerem bez jakiejkolwiek gutaperki, czyli tak zwany nastrzyk, czyli injection.
Oczywiście robi się to na zimno i oczywiście w tym przypadku, przy tej technice jest o tyle łatwo, no bo, no bo nawet jak przepchniesz, to się niewiele wydarzy, bo te materiały są bardzo biozgodne. Ale o tym będziemy jeszcze szerzej rozmawiać w odcinku, który będzie traktował o bioceramice, czy też o wypełnieniu techniką injection. Tutaj proszę bardzo, kto nas odwiedził? Łukasz Lichy. Łukasz, bardzo, bardzo dziękuję, że jesteś z nami. Cieszę się, cieszę się bardzo, że się pojawiłeś. Słuchaj, na twoją cześć ten aplauz, na twoją cześć, mój drogi. Bardzo się cieszę. No dobrze, a kochani, to chyba wszystko. Nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować nas na YouTubie. Przypominam, kanał Dental Masters Group na YouTubie i tam też będziecie mogli oglądać te filmy, powtórki, ale będą też inne filmy, których nie będziemy publikować na, na, na naszym kanale na Facebooku. O, ale Kasia Naumowska. Dzień dobry, Kasiu, dawno Cię nie widziałem. Śledzę Twoje konto instagramowe, także wiem, że pracujesz, wiem, że też dużo podróżujesz, ale skoro nie usuwamy doszczętnie rogów komory, czekajcie, bo mi chyba uciekło, to jeszcze raz muszę to doczytać, z, zgodnie z zasadą minimalną, to czy jest szansa, że zostaną tam jednak resztki miazgi, które mogą spowodować stan zapalny lub przebarwienie a, zęba? Kasiu, jeżeli nie wypłuczesz prawidłowo tej komory, no to nie ma, nie ma takiej opcji, żeby tam nie została miazga i wtedy oczywiście to się wszystko pojawi, co, o czym mówisz. Ale jeżeli zastosujesz odpowiedni protokół płukania, a przede wszystkim, co jest najbardziej istotne, volume in time, czyli długoczasowe płukanie z dużym przepływem i dużą ilością płynu, wtedy zdecydowanie nie masz się co obawiać, bo sobie podchloryn świetnie z tym poradzisz. Maćku, witam Ciebie również. A przy jakim I S O decydujesz się na wypełnienie Apical Zone preparatem M T A? To jest bardzo dobre pytanie. Maćku, jeżeli mam I S O powyżej, może inaczej. Jakiś czas temu, kilka lat temu, zanim rozpocząłem stosowanie materiałów na bazie bioceramiki, tak, tych zwa-, tak zwanych cementów hydraulicznych, wtedy takim standardem dla mnie było I S O pięćdziesiąt, I S O sześćdziesiąt. To było, to był taki, Taki, taki rozmiar wierzchołka, przy którym wypełniałem już M T A bądź też biodentyną, bo to zależało od różnych warunków anatomicznych, które się tam pojawiały. Ale w momencie, jak się pojawiły B C sealery, to, to był taki troszeczkę game changer. Ja jako jeden z pierwszych, i tutaj trzeba oddać też, profesor Iandolo opublikował pierwszy artykuł o technice właśnie injection i też o technice hot, którą również czy stosowałem, czy stosuję co jakiś czas. Słuchajcie, no to, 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 to tutaj w tym przypadku już teraz nie ma jakichś takich wskazań. Tutaj ja mogę wypełnić troszeczkę inaczej, bo ja mogę i wypełnić i przy I S O dwadzieścia pięć, i przy I S O dwadzieścia, wykonać nastrzyk bioceramiką. Ale zdecydowanie, jeżeli mówimy o typowym cemencie, typowym takim materiale gęstym, to zdecydowanie I S O pięćdziesiąt, I S O sześćdziesiąt to są takie rozmiary graniczne. No mam nadzieję, że ta odpowiedź, Maćku, satysfakcjonuje Cię. Jeżeli chcesz jeszcze o coś zapytać, to serdecznie zapraszam. Cieszę się, że macie dużo pytań, to jest bardzo budujące. Kochani, jeszcze raz przypominam, nie zapomnijcie śledzić mojego profilu, śledzić profilu Dental Masters Group, śledzić profilu naszego centrum szkoleniowego, chociaż <laughs> pewnie w centrum nieprędko się spotkamy ze względu na tą sytuację, która się teraz dzieje. I kochani, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie i do zobaczenia. Już za tydzień widzimy się we wtorek.